Cześć, Piotr Kamont, Ptaki Polskie. Do zrobienia kolby ze słonecznika potrzebny nam będzie oczywiście słonecznik. Tu mamy mniej więcej jedną szklankę, 3 łyżki żelatyny, mniej więcej 1/3 szklankę wody, miseczkę, żeby to wszystko połączyć, jakąś formę, która tutaj jest akurat plastikową rurką, która będzie naszą kolbą i patyczek, żeby to wszystko przymocować do drzewa. W pierwszym kroku musimy połączyć wodę z żelatyną. Woda jest gorąca, po to, żeby żelatyna nam się tutaj dosyć dobrze i szybko rozpuściła. Musimy mieszać tak długo, aż żelatyna nam się całkowicie rozpuści. Ok, następnie musimy połączyć nasz słonecznik z naszą żelatyną. I tak przygotowaną masę należy włożyć mniej więcej na 5, 7, może 10 minut do lodówki. Chodzi o to, żeby ta żelatyna już zaczęła tężeć, ale jeszcze nie stężała całkowicie, żeby można było uformować z niej taką kolbę. Żelatyna nie może być za rzadka, chodzi o to, żeby po prostu jak będziemy tutaj wkładać naszą masę, żeby żelatyna nie uciekła dołem przez ten otwór. Gdy słonecznik i żelatyna nam już lekko stężała, przekładamy całość do naszej tuby. Ziarno trzeba co jakiś czas ubijać w środku, tak żeby mocno do siebie przylegało.
Na koniec w środek wkładamy nasz patyczek i taką kolbę wsadzamy do zamrażarki na jakieś 10-15 minut. Po wyjęciu kolby z zamrażarki tą plastikową tubę możemy lekko ogrzać, a potem delikatnie wysunąć zawartość. I taka kolba jest gotowa do zawieszenia na drzewie.